Witajcie widzowie, dziś zwiedzimy sobie opuszczony zakład w świetnym stanie. Jest to bardzo dobrze zachowany zakład i jestem pewien, że nikt od mojego przyjścia tutaj nie był tutaj, w tym miejscu, ponieważ było ono bardzo ciężko dostępne. Nie będę się dużo kręcił po placu, widać tylko, że jest tu palenie wzbronione, przybliżam to. Palenie wzbronione tabliczka. Nie wiem dokładnie, co to był za zakład. Mogła to być jakaś ubojnia. Tu mamy wejścia już, w sensie wejścia, okna zakratowane. A tu mamy jakieś prawdopodobnie pojazdy zakładowe. Dobra. To, co jest na terenie, jest dość ciekawe, ale nie ma tutaj nic takiego, co mogłoby przykuć naszą uwagę na dłużej. Jesteśmy już na terenie i widać tu stare szafki pracownicze. Obok jest ubojnia mięsa, więc kto wie, czy to nie był stary budynek tej ubojni. Tu mamy pomieszczenie, do którego otwarłem okno, ale przez kraty nie byłem w stanie się przycisnąć. Stare pomieszczenie, prawdopodobnie kotłownie. Mamy tu jakieś bojlery. No ogólnie dosyć ciekawe pomieszczenie. Ale nie jest ono aż tak ekscytujące jak te, które są następne, bo widziałem już przez okno, co w nich jest. Ale zapach niesamowity. Zakład z zewnątrz jest dość stary i jest dosyć duży. Co mamy w tych workach? Jakąś folię. Być może był to zakład produkujący folię czy coś tego typu, ale być może produkował takie oto kable. Nie, tu nie są kable. To są jakieś wieszaki? Co to kurde jest? O, odłożę to na miejsce, bo ja oczywiście nic nie dewastuję. Ale tu mamy kable miedziane, więc może on je produkował. Widać po schodach, jak stary to jest zakład. Mamy tu maszyny oraz jeszcze nieotwartą gaśnicę. Data? Data naprawy. Nie jest pokazana. Dokładnie. Tu mamy jakieś maszyny. W sensie maszyny, elektrykę. Nie będę włączał na razie. Stanowisko warsztatowe. Mamy tutaj stanowisko pełne jakichś śrubokręty. Ale mamy tu pełno jakichś kluczy. Ogólnie doskonale zachowane stanowisko. A tu co mamy? Też jakieś śrubki. O, kolejne. I maszyna, której trzeba się przyjrzeć. Nie wiem, do czego ona służyła, ale była to na pewno jakaś maszyna. Być może to jest stara prasa hydrauliczna.
Wyprodukowana w Poznaniu. A tu mamy jakieś kolejne wytwory być może tej fabryki. Czyli takie plastikowe pojemniki. Być może one były tu produkowane. Jeśli gdzieś znajdę informację w internecie. Oż kurde. Ten obiekt jest niesamowity. Urządzenie elektryczne. Co my tu mamy? O, taki zeszycik. Kolejne maszyny. Maszyny, przepraszam. Bardziej takie po prostu artykuły typu drabina, typu jakieś taki scyzoryczek. Dobrze, że mam rękawiczki, chociaż takie, bo... O kurde. Niesamowite. Tu są jeszcze stare wózki. Ha. Lotos, jakiś wielki ten, a tu mamy wózek, patrzcie. On jest jeszcze sprawny w pełni. Nie wiem, czemu tu wszystko zostało zostawione. Być może właściciel zmarł i nie miał kto się tym zaopiekować. Też działa. Mamy jakieś wyjście. Zobaczymy sobie z ciekawości, czy jest otwarte. Nie, to jest zamknięte. Widać, że chyba ktoś się tu próbował włamać, ale mu nie wyszło. O, telefon stacjonarny. O kurde. Taka stara słuchawka. O, przyjechało auto na zewnątrz. Mamy kolejne plastikowe wyroby. Od twarogów na przykład. Takie właśnie takie opakowania, które być może były właśnie tutaj produkowane w tej fabryce. No, wieszak. Raczej nie była to jednak ubojnia. Szczerze nie spodziewałem się jednak, że będzie to tak świetnie zachowane. O, lusterko. Zobaczymy, czy jest woda. Wątpię. Oczywiście nie ma. Ale czego już tego nie będę wymagać, bo wygląda to na zakład opuszczony gdzieś w okolicach 2011 roku. Nie wiem, tak stawiam. Słuchawka, toaleta. I to jest koniec tej części zakładu. A nie, tam coś się jeszcze ciągnie? Tak, są jeszcze jakieś pomieszczenia, być może biurowe. A nie, to szafki.
Tak. Proszek na oczyszczenia. Boiler. Lusterko. Tu mamy taką część typowo szatniową. Opakowanie po jajkach. Zobaczymy sobie szafki. Ale no nie chcę tutaj jakoś bardzo dużo świecić. Cukier. Ktoś miał cukier w szafce. Nie. O, co tu mamy? Kubek? O, jakiś czepek. Może faktycznie była to ubojnia. Albo raczej nie, bo w sumie takie czepki były w ubojniach, ale w innych zakładach też chyba można takie stosować. Dobra, teraz chyba idziemy na górę. Schody są w całkiem dobrym stanie, dlatego można z nich skorzystać. Kolejna maszyna. Strych może być naprawdę ciekawy. Aczkolwiek jak już ktoś ogląda moje filmy dłużej, to wie, że ja po strychach tak średnio. No, ale jednak oprócz tej maszyny... O! Chciałem powiedzieć, że nic nie ma, ale są kolejne. I są jakieś farby. O. Zobaczymy sobie szafkę. Również jest pełna jakichś tam takich rzeczy typowo pod produkcję. Zobaczymy sobie jeszcze ostatnie piętro. Ono już jest naprawdę wysokie. I tu mamy również jakieś worki. O kurde, jest jeszcze wyższe piętro. No tak, ta fabryka jest naprawdę wysoka. Ale te ostatnie piętro to już jest raczej taki typowy strych, w którym nic nie ma. Oprócz starych regałów. O, dużo kurzu, przez co nie widać, że stoi tam dosyć ładna lampa. Jeszcze w tą stronę trzeba zajrzeć. Mamy tutaj takie maszyny. Na koniec sobie jeszcze światło zobaczymy. O, żadne światło nie działa. Ale tam widać, że jest coś jeszcze. Ej! Czyżbym ja uruchomił turbinę? Co jest? Patrzcie to, widzowie. O co chodzi? Czy ja to uruchomiłem, czy to tak działało wcześniej? Tu mamy jakieś kolejne wózki. Mobil 1. Czy to była nazwa tej firmy? Wątpię, ale może dowiemy się, co produkowała. Aha, elementy malowane proszkowo były tu wytwarzane. Sterowanie, eksploatacja. O kurde. Pod napięciem.
Mamy tu jeszcze gaśnicę i ogromny piec, na którym coś jest napisane. Nie włączać w porannych godzinach, w podanych godzinach. Daty nie ma. Zamknięte. Ciekawe, jak to wygląda w środku. Kolejny przycisk. Kusi, by kliknąć przycisk, ale ja nie będę klikał, bo to zawsze ryzyko. Ale wy, widzowie, możecie kliknąć przycisk. O kurde. Są jeszcze jakieś elementy. Dosyć duże to jest. Naprawdę jest to duże. No i ta turbina, co się kręci, żegna nas. O, klucze. Sprawdź poziom oleju. Mamy tu jeszcze jakieś pomieszczenia. O kurde. A, to jest pewnie wyjście. Zobaczymy sobie to pomieszczenie. Apteczka. Jakieś leki. Aha, to tu byliśmy chyba, czy nie? Nie, tu nie byliśmy. Kolejne szafki. Zobaczymy sobie jedną, tak o. Pani Gabriela. O kurde, jeszcze zostały numeracje. Szafki te są jednak pozamykane. I mamy jakieś pomieszczenie typowo biurowe. Na finał odcinka. Stare meble z PRL-u. Siatka. Myślę, że z Biedry, ale chyba nie jest z Biedry. Skrzynka po Coca-Coli. O, naprawdę obiekt fajny. Można tu się rozsiąść i pochillować. Wow, bałem się, że ktoś zamknął drzwi, ale to chyba tylko ja albo przewiew. Dobra, widzowie. Tutaj będę was powoli, powoli żegnał. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.